Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. W niedzielne popołudnie dwudziestego trzeciego lutego policja w Kościerzynie, województwo pomorskie, otrzymała zgłoszenie o kobiecie w stanie upojenia alkoholowego, leżącej na ławce na jednym z osiedli. Informację przekazał dyspozytor numeru sto dwanaście. Gdy funkcjonariusze dotarli na miejsce, zastali trzydziestosiedmioletnią mieszkankę powiatu kościerskiego, która była kompletnie pijana. Badanie alkomatem wykazało ponad cztery promile alkoholu w jej organizmie. Początkowo sprawa wydawała się standardowa, jednak szybko nabrała dramatycznego obrotu. Kobieta ujawniła istotny szczegół dotyczący swojego domu. Zespół ratownictwa medycznego udzielił jej pierwszej pomocy, ale ponieważ nalegała na powrót do miejsca zamieszkania, dzielnicowy wraz z ratownikiem postanowili to sprawdzić. Mieli uzasadnione podejrzenia, że ktoś może tam być i nie mylili się. Po wejściu do mieszkania funkcjonariusze odkryli sześciomiesięczne niemowlę pozostawione bez opieki. Dziecko na szczęście było w dobrym stanie, ale sytuacja wzbudziła ogromne zaniepokojenie służb. Nietrzeźwa matka trafiła do szpitala, gdzie lekarze zajęli się jej stanem zdrowia. Zanim będzie można przeprowadzić z nią czynności śledcze, musi najpierw wytrzeźwieć. W tej chwili kobieta nadal znajduje się pod opieką lekarzy. Dopiero gdy otrzymamy zgodę personelu medycznego, będziemy mogli ją przesłuchać i podjąć dalsze kroki, poinformowała starsza sierżant Justyna Graszk z Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie w rozmowie z o dwa kropka p l. Nie wiadomo jeszcze, jak długo dziecko było pozostawione samo w domu. Dziewczynkę przewieziono na szczegółowe badania lekarskie, a następnie umieszczono w pogotowiu opiekuńczym. Śledczy koncentrują się teraz na ustaleniu wszystkich okoliczności zdarzenia i zabezpieczeniu dowodów. Przesłuchujemy świadków i analizujemy zebrane informacje. Kluczowe będzie ustalenie, jak długo dziecko przebywało bez opieki, dodała sierżant Graszk. Ze względu na dobro niemowlęcia odpowiednie służby podjęły decyzję o jego zabezpieczeniu i umieszczeniu w placówce opiekuńczej. Jest to standardowa procedura w tego typu przypadkach. O dalszych losach dziewczynki zdecyduje sąd rodzinny. Matka może zostać pozbawiona praw rodzicielskich, jeśli śledztwo wykaże, że naraziła dziecko na niebezpieczeństwo. Zgodnie z obowiązującym prawem za narażenie małoletniego na utratę życia lub zdrowia grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
Policja w Częstochowie zatrzymała dwudziestopięcioletniego mężczyznę podejrzanego o oszustwo na kwotę pół miliona złotych. Sprawca odebrał gotówkę od osiemdziesięciopięcioletniej seniorki, która uwierzyła w fałszywą historię o wypadku drogowym z udziałem jej syna. Do zdarzenia doszło jedenastego lutego. Starsza kobieta odebrała telefon od nieznanego mężczyzny, który przedstawił się jako funkcjonariusz policji. Twierdził, że jej syn spowodował poważny wypadek, a jedynym sposobem na uniknięcie więzienia jest wpłacenie wysokiej kaucji. Przerażona seniorka, przekonana, że ratuje swoje dziecko przed konsekwencjami prawnymi, nie zastanawiała się długo. W pośpiechu zebrała wszystkie oszczędności, które trzymała w domu i przekazała je oszustowi. Dopiero następnego dnia, gdy postanowiła skontaktować się z wnukiem, by dowiedzieć się, co się dzieje z jego ojcem, zorientowała się, że padła ofiarą przestępstwa. Okazało się, że jej syn nie miał żadnego wypadku i cały czas był w domu. Wtedy kobieta natychmiast zgłosiła sprawę na policję. Funkcjonariusze z Częstochowy natychmiast rozpoczęli działania operacyjne. Dzięki skrupulatnej pracy śledczych udało się ustalić tożsamość mężczyzny, który odebrał od seniorki pieniądze. Był to dwudziestopięciolatek, który nie miał stałego miejsca zamieszkania. Policjanci namierzyli go w jednym z mieszkań w Zabrzu, gdzie został zatrzymany. Po przewiezieniu do komendy w Częstochowie usłyszał zarzuty i decyzją sądu trafił do aresztu na trzy miesiące. Teraz grozi mu kara nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności. Policja nieustannie apeluje do seniorów o zachowanie szczególnej ostrożności w kontaktach telefonicznych z nieznajomymi. Oszuści coraz częściej stosują metody manipulacyjne, udając bliskich ofiary oraz funkcjonariuszy służb. Pod pretekstem nagłych sytuacji, takich jak wypadek, zagrożenie finansowe czy konieczność zabezpieczenia oszczędności, wyłudzają ogromne sumy pieniędzy. Przestępcy działają bez skrupułów, wykorzystując strach i troskę starszych osób o swoich bliskich. Potrafią prowadzić długie rozmowy telefoniczne, w trakcie których stopniowo zdobywają zaufanie ofiary. Często instruują ją, by nie informowała nikogo o sytuacji, co dodatkowo utrudnia szybką reakcję. Funkcjonariusze przypominają, że policja nigdy nie informuje o prowadzonych postępowaniach telefonicznie i nie prosi o przekazywanie pieniędzy ani kosztowności obcym osobom. W razie jakichkolwiek podejrzeń najlepiej natychmiast skontaktować się z rodziną lub najbliższą komendą policji. Kluczowe jest również informowanie starszych członków rodziny o zagrożeniach i uczulanie ich na schematy działania oszustów. Niestety przestępcy nieustannie udoskonalają swoje metody, dlatego tak ważne jest, by zachować zdrowy rozsądek i nie działać pod wpływem emocji.
W każdej sytuacji, gdy ktoś żąda pieniędzy pod pretekstem nagłej potrzeby, najpierw warto zweryfikować te informacje u zaufanych osób. Jak podaje Fakt, trzydziestodziewięcioletnia Daria N., mieszkanka Grudziądza, została oskarżona o brutalne znęcanie się nad niepełnosprawną Anną L. Podczas jednej z imprez doszło do skandalicznego aktu przemocy. Kobieta nie tylko pobiła swoją ofiarę, ale również upokorzyła ją w niewyobrażalny sposób, oddając mocz na jej głowę. Nagranie z tego drastycznego incydentu trafiło do sieci, wywołując falę oburzenia w całym kraju. Jak ustalili śledczy, film został zarejestrowany przez znajomą Darii N., co pozwoliło szybko zidentyfikować sprawczynię i kierować przeciwko niej zarzuty. Policja potwierdziła, że trzydziestodziewięciolatka odpowie za uszkodzenie ciała ofiary, publiczne znieważenie oraz groźby karalne. Daria N. usłyszała zarzut spowodowania obrażeń ciała, których skutki nie przekroczyły siedmiu dni, a także znieważenia i kierowania gróźb, poinformował aspirant Łukasz Kowalczyk z policji w Grudziądzu w rozmowie z Faktem. Kobiecie grozi do trzech lat pozbawienia wolności. W poniedziałek dwudziestego czwartego lutego podejrzana została doprowadzona do prokuratury. Świadkowie relacjonowali, że wchodząc na przesłuchanie miała na twarzy uśmiech, co dodatkowo wstrząsnęło opinią publiczną. Jak się okazuje, Daria N. była już wcześniej notowana za przestępstwa, w tym kradzieże. Co więcej, miała powiązania ze światem narkotykowym, co w przeszłości doprowadziło do tego, że straciła prawa do opieki nad własnymi dziećmi. Trafiły one do rodziny zastępczej. Dwa lata temu ktoś podpalił jej samochód, co według doniesień mogło mieć związek z jej działalnością przestępczą. Mimo ciężkich zarzutów, prokuratura najprawdopodobniej zdecyduje się na zastosowanie wobec niej środków zapobiegawczych o charakterze wolnościowym, takich jak dozór policyjny zamiast tymczasowego aresztu. Tymczasem ofiara zdarzenia Anna L. po upublicznieniu filmu podjęła decyzję o opuszczeniu Grudziądza. Kobieta obawiała się dalszych ataków oraz nękania, dlatego udała się do innego miasta. Jak dowiedział się Fakt, sama zgłosiła się na policję i wyraziła gotowość do złożenia zeznań. Śledczy będą teraz przesłuchiwać zarówno pokrzywdzoną, jak i świadków zdarzenia, a nagranie stanowi kluczowy dowód w sprawie. Całe zajście ponownie zwraca uwagę na problem przemocy i upokorzeń, które coraz częściej są rejestrowane i rozpowszechniane w internecie. Sprawa Darii N. pokazuje, jak bezwzględnie sprawcy potrafią traktować swoje ofiary oraz jak media społecznościowe mogą odgrywać rolę w nagłaśnianiu i dokumentowaniu tych brutalnych zachowań.
Krystian W. jest podejrzany o celowe doprowadzenie do groźnego wypadku drogowego, który miał być zamachem na życie jego partnerki. Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa w Bydgoszczy Południe. Jednak choć wszystkie zaplanowane czynności dowodowe zostały już przeprowadzone, akt oskarżenia wciąż nie może trafić do sądu. Powodem jest oczekiwanie na kluczową opinię biegłych dotyczącą stanu psychicznego oskarżonego. Do dramatycznego zdarzenia doszło czternastego października na drodze krajowej numer dwadzieścia pięć w miejscowości Brzoza. Początkowo wyglądało to na klasyczny wypadek drogowy. Podejrzewano, że kierowca mógł zasnąć za kierownicą, stracić panowanie nad pojazdem lub nie dostosować prędkości do warunków na drodze. Jednak szczegółowe ustalenia śledczych oraz informacje ujawnione przez Gazetę Wyborczą wskazują na coś znacznie bardziej szokującego. Celowe działanie sprawcy. Według śledczych Krystian W. celowo skręcił na przeciwny pas ruchu, doprowadzając do czołowego zderzenia z Mercedesem, którym podróżowała matka z dzieckiem. Chwilę wcześniej miał pokłócić się ze swoją partnerką. Kobieta nalegała na wspólny wyjazd za granicę do Niemiec lub Anglii w poszukiwaniu lepszego życia. To miało wywołać w Krystianie W. napad agresji. Jak wynika z relacji świadków, w pewnym momencie miał krzyknąć: teraz kurwa koniec. Po czym gwałtownie skręcił w lewo, kierując auto wprost na nadjeżdżający pojazd. Skutki tego dramatycznego zdarzenia były poważne. Łącznie w wypadku ucierpiały cztery osoby, kierowcy obu samochodów oraz ich pasażerowie. Wszyscy doznali poważnych obrażeń, w tym złamań kończyn i urazów kręgosłupa. Partnerka podejrzanego wymagała kilku skomplikowanych operacji. Zebrane dowody pozwoliły prokuraturze na postawienie Krystianowi W. zarzutów usiłowania zabójstwa swojej partnerki w zamiarze bezpośrednim oraz usiłowania zabójstwa podróżujących Mercedesem w zamiarze ewentualnym. To oznacza, że zdaniem śledczych mężczyzna świadomie podjął działania, które mogły doprowadzić do śmierci nie tylko kobiety, ale także przypadkowych uczestników ruchu drogowego. Śledztwo wciąż trwa, choć główne czynności dowodowe zostały już przeprowadzone. Tymczasowy areszt Krystiana W. został przedłużony do dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jednak wciąż brakuje jednej kluczowej opinii. Biegli muszą ustalić, czy w momencie popełnienia czynu był poczytalny. Sąd wyraził zgodę na przeprowadzenie badań psychiatrycznych, które odbędą się w warunkach obserwacji w ośrodku leczniczym. Proces ten ma rozpocząć się w połowie marca. Na ten moment wszystkie inne czynności dowodowe zostały zakończone, jednak postępowanie nie może zostać zamknięte bez opinii biegłych. Dopiero po jej otrzymaniu będziemy mogli podjąć dalsze decyzje w sprawie, wyjaśnił prokurator Aleksander Szydłowski z prokuratury rejonowej Bydgoszcz Południe.
Dopiero po uzyskaniu ostatecznej ekspertyzy dotyczącej stanu psychicznego oskarżonego będzie możliwe skierowanie aktu oskarżenia do sądu. Jeżeli biegli uznają, że Krystian W. był świadomy swoich działań i działał z premedytacją, grozić mu może surowa kara. W przypadku stwierdzenia niepoczytalności zamiast więzienia może trafić na przymusowe leczenie psychiatryczne. Sprawa budzi ogromne emocje, zwłaszcza że jej kulisy wskazują na szokującą determinację sprawcy. W opinii śledczych Krystian W. był gotowy poświęcić nie tylko życie partnerki, ale i zupełnie niewinnych osób, by zrealizować swój mroczny plan. Pięćdziesięcioletni mieszkaniec powiatu ryckiego na Lubelszczyźnie trafił do aresztu na trzy miesiące w związku z zarzutami znęcania się nad swoją rodziną oraz nielegalnego posiadania broni palnej. Jak ustalili śledczy, mężczyzna przez blisko rok dopuszczał się przemocy zarówno fizycznej, jak i psychicznej wobec swoich bliskich. Gdy znajdował się pod wpływem alkoholu, stawał się wyjątkowo agresywny. Wyzywał domowników, groził im, wszczynał awantury i stosował przemoc. W skrajnych przypadkach wyrzucał rodzinę z domu, zmuszając ich do ucieczki w obawie o własne bezpieczeństwo. Decyzję o tymczasowym aresztowaniu podejmował sąd na wniosek prokuratury i funkcjonariuszy policji, którzy zabezpieczyli dowody świadczące o brutalnym traktowaniu członków rodziny. Oprócz aktów agresji, w trakcie interwencji funkcjonariusze odkryli w domu mężczyzny broń palną, nad którą nie posiadał wymaganego pozwolenia. Podejrzany jest oskarżony o znęcanie się nad rodziną oraz posiadanie broni bez zezwolenia. Na wniosek śledczych sąd zdecydował o jego tymczasowym aresztowaniu na okres trzech miesięcy, poinformował aspirant Łukasz Filipek, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Rykach. Za znęcanie się nad bliskimi mężczyźnie grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności, jednak w przypadku szczególnie drastycznych okoliczności sąd może orzec nawet piętnaście lat pozbawienia wolności. Dodatkowo nielegalne posiadanie broni palnej zagrożone jest karą do ośmiu lat więzienia, co jeszcze bardziej obciąża sytuację oskarżonego. Relacje pokrzywdzonych ujawniają, że koszmar w ich domu trwał od wielu miesięcy. Mężczyzna dopuszczał się przemocy pod wpływem alkoholu, co prowadziło do coraz częstszych i brutalniejszych awantur. Zdarzało się, że niszczył wyposażenie domu, tłukł sprzęty i w akcie agresji wyganiał domowników. Przerażona rodzina przez długi czas milczała, jednak w końcu zdecydowała się zgłosić sprawę na policję. Funkcjonariusze przypominają, że przemoc domowa jest ścigana z urzędu, a ofiary nie są pozostawione same sobie. W powiecie ryckim działają organizacje i instytucje, które oferują pomoc osobom doświadczającym przemocy w rodzinie.
Istnieją także ogólnopolskie infolinie wsparcia, takie jak telefon dla ofiar przemocy w rodzinie Niebieska Linia, numer telefonu osiemset sto dwadzieścia zero zero dwa oraz linia pomocy pokrzywdzonym dwa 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 trzysta dziewięć dziewięćset, gdzie można uzyskać profesjonalne wsparcie i wskazówki dotyczące dalszych kroków prawnych. Sprawa agresywnego pięćdziesięciolatka trafi teraz do sądu, gdzie zapadnie decyzja o jego dalszym losie. Śledczy będą analizować dowody i przesłuchiwać świadków, by ustalić pełen zakres jego działań i określić odpowiednią karę.